Trenuj tatuowanie i rozwijaj się szybciej, ale ucz się z głową. Do tego potrzebował będziesz podpowiedzi i wskazówek. W tym odcinku pokażę Ci, jak wykonywać ćwiczenia tatuowania, cieniowania i wypełnień. Jeżeli uczysz się bądź dopiero zamierzasz zacząć się uczyć, ta seria odcinków i ten odcinek, ten materiał jest właśnie dla Ciebie. Cześć, nazywam się Łukasz Gregorczyk i witam Cię na kanale Tattoo Trener. Tatuażem zajmuję się od ponad 25 lat, jest to moja pasja i hobby, teraz już praca. Obecnie dzielę się swoją wiedzą i doświadczeniem, jakie zdobywałem przez te lata. Zapraszam Cię do oglądania. Do tatuowania używamy mięśni, które musimy regularnie trenować po to, aby mieć cały czas wyrobioną płynność ruchu. Ucz się nie częściej niż 5 dni w tygodniu, ponieważ prawidłowa regeneracja przyspieszy etap uczenia się. Tatuatorzy z wieloletnim doświadczeniem dobrze wiedzą, żeby nie tatuować częściej niż 5 dni w tygodniu, żeby zawsze utrzymywać formę w tatuowaniu. Nauka przez wprowadzenie odpowiednich ćwiczeń znacznie przyspiesza i ułatwia później pracę. Dziś skupimy się na etapie pierwszym, gdzie nauczymy się ćwiczyć cieniowanie i wypełnienia. Jak przyzwyczaimy się do wykonywania takich ćwiczeń i te ćwiczenia staną się dla nas już bardzo łatwe, będziemy gotowi, żeby wykonywać wzory w całości. Wcześniej nie warto było skupiać się od razu na wzorach, nie mając wyrobionych ruchów. Pamiętaj, na każde ćwiczenia poświęć po tyle samo czasu, nie mniej jednak niż 100 godzin na każde ze ćwiczeń. Jak wygląda taki trening? Taki trening to nic innego jak wykonywanie ćwiczeń tych samych w koło. Pomaga to ustabilizowaniu sobie płynności ruchu, dzięki czemu będziemy łatwiej pracować na człowieku. W poprzednich odcinkach omówiłem szczegółowo, jak wykonywać ruchy maszynką tak, żeby wykonywać cieniowanie, wypełnienia i linie. Teraz właśnie użyjemy tych wszystkich technik do wykonywania ćwiczeń. W poprzednim odcinku omówiłem, jak wykonać szablon. Ten szablon powinniśmy go wypełnić liniami, które powinniśmy trenować jako ćwiczenia. Teraz, przechodząc w kolejny pułap, już powinniśmy mieć wykonany taki szablon jakoby wytatuowany i powstały nam przestrzenie, które teraz będziemy zagospodarowywać wypełnianiem i cieniowaniem. Pomoże nam to teraz skoncentrować się w wypełnianiu i cieniowaniu na małych przestrzeniach, a co ułatwi nam później kontrolę etapów wykonywania pracy. Zapraszam Cię do obejrzenia poprzednich odcinków, żeby ten materiał, który dzisiaj z Tobą omawiam, był dla Ciebie bardziej przejrzysty. Do ćwiczeń cieniowania i wypełnienia dobieramy następujące igły.
Ćwiczenia cieniowania dzielimy na dwa warianty. Pierwszy wariant to trenujemy wipy, drugi wariant trenujemy płaskie cienie. Natomiast ćwiczenia wypełnień dzielimy już na trzy warianty. Wypełnienie sprężynkowe, wypełnienie biczowe i wypełnienie przód-tył, ponieważ musimy tak opanować płynność ruchów, żeby nie tworzyć zbędnych luk, a co za tym idzie, później wracać do tych miejsc i robić rany. Wyrobienie sobie takiej płynnej techniki ruchu jest niezwykle trudne. Ćwiczenia techniczne znacznie przyspieszają właśnie taką naukę do wyrobienia sobie tej płynności. Po około 4 do 6 miesięcy takich regularnych ćwiczeń dochodzi do takiego zjawiska jak przeskoku w technice. Mianowicie już jesteśmy nauczeni pracy ze sztuczną skórą, nauczeni pracy w własnej strefie komfortu i teraz dopiero powinniśmy przejść na wykonywanie wzorów. Ponieważ jak już mamy opanowane wszystkie ćwiczenia, mamy opanowane wszystkie ruchy w stopniu podstawowym, to znacznie szybciej pójdzie nam stworzenie takiego wzoru, bo jeżeli zaczynamy tworzenie wzoru bez wcześniejszych treningów, to robimy go intuicyjnie, w złych etapach, otwieramy przeważnie cały tatuaż. Przeważnie twórcy takich wzorów na sztucznych skórach chcą dopieszczać swoje prace i starają się te punkty, które są niedobite, źle wycieniowane, poprawić. A co za tym idzie, wracają do wcześniej tatuowanych miejsc. No niestety, u człowieka skóra puchnie i ten proces wykonania tatuażu nie sprawdza się. Dlatego, jeżeli wyrobimy sobie podczas ćwiczeń takie nawyki pracy w małych przestrzeniach, robienia systematycznie jeden po drugim sektor, to automatycznie też wyrobimy sobie taki nawyk budowania etapami pracy. Będziemy zaczynać w jakimś miejscu i go kończyć, przechodzić dalej. To pozwoli na płynne stworzenie wzoru i tatuaż będzie nie dość, że goił się szybciej, zawsze będzie dopracowany, to klient będzie zadowolony, a o to nam chodzi. Do ćwiczeń zabierając się, musimy mieć zawsze przygotowane całe stanowisko pracy, tak jakbyśmy wykonywali tatuaż. To jest budowanie sobie strefy komfortu i my musimy zaznajomić się z różnymi czynnikami, które wpływają na to, jak my pracujemy. To są drobne szczegóły.
Od oświetlenia po kosz na odpady, czy stanowisko pracy, z którego pracujemy. Jeżeli wszystko sobie dobrze dopracujemy, jeżeli wszystko sobie dobrze poustawiamy, to jest tak jak instrument. Podokręcając sobie różne parametry, uzyskamy swobodę pracy. Ja staram się tak pracować, żeby zawsze widzieć wzór, żeby zawsze mieć wszystko pod kontrolą, pamiętać, gdzie co mam. Chaos uniemożliwia prawidłowe podejście do tego tatuowania i wydłuża. No może ktoś będzie dobrze, ładnie robił, ale będzie robił ten tatuaż długo. I żeby tego uniknąć, po prostu ja stworzyłem taki system uczenia się, który się sprawdza poprzez wykonywanie ćwiczeń. Te ćwiczenia właśnie pomagają w tym całym udoskonalaniu techniki. No nie, żeby po prostu płynność ruchów była, żeby była też taka swoboda pracy. I to, jak my będziemy pracować we własnej strefie komfortu, to jak my będziemy wykonywać ćwiczenia, to jak będziemy podchodzić do tego, czy my robimy ćwiczenia, czy nie robimy, to później przekłada się na pracę. No, jeżeli ktoś nie trenuje w ogóle tatuowania, nie mówię, że już tatuuje, ale w ogóle nie trenuje, no to niemożliwe, że jest taka osoba długo będzie mogła tatuować, jak tatuuje na przykład 2-3 razy w tygodniu. No to przecież ciężko jest takiej osobie od razu tatuować te 7-8 godzin. Tylko trening powoduje to, że te ruchy na starcie będą tak samo płynne, jak i na końcu podczas pracy. Cóż z tego, że ktoś zabierając się w wzór, 3 godziny ma zapał, chce go robić, jak finalnie, to po prostu go nie dokończa, nie robi, bo po prostu zmęczył się tym kombinowaniem, tym szukaniem rozwiązań, a patrzeniem się, a nie skupieniem się na tym, na strefie komfortu, to ma kupę rozpraszaczy wokoło, to wzory są nieprzygotowane, to są źle odbite, to są kalki, to są... Masa jest szczegółów, które da się poprawić, jeżeli tylko będziemy mieć porządek w tym wszystkim. Jeżeli będziemy ćwiczyć, ułatwi nam to po prostu nie, bo ćwiczenia to nie jest tylko to, że my sobie będziemy trenować ruchy. No nie, no ćwiczenia to jest też to, że my wytrenujemy sobie naszą strefę komfortu, jak układać klienta, jak podłokietnik, jak światło do tego. Nieważne, że my pracujemy na sztucznej skórze i nieraz dużo osób na blacie. To jest nieistotne, ale my musimy tutaj taką strefę komfortu sobie, tak strefę komfortu opanować, że wszystkie te rzeczy, co wokół nas służą nam do wykonania tego tatuażu, były czytelne. No nie dla nas, czyli czytelne jest dla mnie to, że tu jest na przykład są odpady, tu jest stanowisko pracy, tu mam oświetlenie, tu mam klienta, tu wykonuję tatuaż, a na przykład tutaj mam wzór, na który jak patrzę podczas tatuowania, czyli tak zwaną referencję, prawda? I tylko wybudowanie sobie tego nawyków już podczas pracy, czyli też wykonywania ćwiczeń centralnie na sztucznej skórze, to też nam to wszystko nam to pomaga w tym, że w przyszłości będziemy sprawniej wykonywać tę pracę. Jeżeli obejrzałaś bądź obejrzałeś wszystkie moje filmy, to w nich jest zawarta wiedza podstawowa, która umożliwi zaczęcie tatuowania bądź chociażby podjęcia próby tatuowania, uczenia się tego, czy to akurat zajęcie będzie zajęciem, które jest dla Ciebie. Bo nie jest to tak, że tatuowanie jest dla każdego. Niektórzy po prostu pomimo zdolności, umiejętności nie potrafią się w tym odnaleźć, podejmują próby. Żeby nie tracić czasu zbędnie, po prostu stworzyłem ten kanał. Jeżeli zaczniemy uczenie się od wykonywania określonych ruchów, w określonych przestrzeniach, to wyrobimy sobie taką cechę kontroli małych przestrzeni. Dzięki czemu nauczymy się etapów w tatuowaniu, co nam później przełoży się na szybkość pracy. Podstawowym błędem w uczeniu się tatuowania jest od razu zabranie się do tatuowania wzorów na sztucznej skórze, bez wcześniejszych treningów. To wyrabia błędne nawyki. Jeżeli zaczniesz uczenie się od wykonywania ćwiczeń według szablonu i zgodnie z moimi wskazówkami, dużo łatwiej będzie Ci wykonać pierwszy określony wzór. Jak już się wkręcisz w tatuowanie, to zapraszam Cię do zakupu mojego e-booka, w którym to dużo szerzej omawiam wszystkie zagadnienia, z jakimi zetknąłem się podczas nauki tatuowania, bo ja uważam, że ja się jeszcze cały czas uczę. To, że poznałem znaczną wiedzę i jakieś umiejętności, nie oznacza, że ja nie chcę się dalej uczyć. Oczywiście, że chcę. I też stworzyłem po prostu po to tego e-booka, żeby tą wiedzę, którą gromadzę od lat, przekazać też i Wam. Znajdziesz w nim dużo grafik, dużo filmów, wszystko, co jest niezbędne do właśnie uczenia się na własną rękę. Zawsze możesz wrócić do jakiegoś materiału, odtworzyć go po prostu sobie wtórnie, bądź wybrać tylko i wyłącznie dany panel, który Cię interesuje, prawda? Może po prostu potrzebujesz przypomnieć sobie coś, może będziesz chcieć coś jakby wprowadzić nowego. W tym e-booku właśnie wszystko szczegółowo omawiam, jest tam naprawdę bardzo dużo wiedzy i zapraszam do zakupu tego e-booka. Niedługo na kanale zaczynam panel praktyczny, gdzie będziecie mogli bezpośrednio widzieć, jak ja tatuuję, jakie wzory powstają od samego początku, od konsultacji, po odbijanie na skórze, po jakieś wszystkie zabiegi, które są związane z tym tatuowaniem. Jeżeli powstają jakieś błędy w gojeniu, to będziemy to omawiać. Jeżeli jest jakieś szybkie gojenie, będziemy to omawiać. Jak będą jakieś alergie, będziemy to omawiać. Będę też pokazywał bezpośrednio rozwiązania techniczne, jakie prowadzę, jak wygląda U mnie taki dzień tatuowania, także zapraszam na ten panel. W nim pojawią się też live'y, gdzie będę chciał z Wami sobie porozmawiać, odpowiedzieć Wam na pytania związane właśnie z tatuowaniem i generalnie pomagać w uczeniu się. Zapraszam do zapisów na takie live'y w wiadomościach prywatnych, jak i też bezpośrednio przez mail. Żeby ułatwić tatuowanie, stworzyłem ten kanał oraz e-booka Poradnik tatuowania, w którym to dużo szerzej omawiam wszystkie aspekty z tatuażu, jakie w życiu poznałem, wszystkie jakby patenty, tipy. No, dzielę się absolutnie całą wiedzą. Tak również pokazuję większość na grafikach oraz filmach. Poradnik to zbiór mojej wiedzy i doświadczenia. Dziesiątki godzin nagrań tatuowania dużych kompozycji. Od samego początku do samego końca. Jeżeli chcesz szybko i sprawnie się uczyć, poradnik jest właśnie dla Ciebie. Wspieraj uczenie się moim kanałem i live'ami, gdzie będę odpowiadał na pytania osób, które do mnie się zgłoszą z problemami technicznymi. Pokażę podczas live'u rozwiązanie na ten problem. E-book ułatwi uczenie się, bo będziesz mógł bądź mogła zawsze wrócić do punktu, który Cię najbardziej interesuje. Przeprowadzaj regularne ćwiczenia, wspieraj się moim kanałem, a zobaczysz szybki progres. Na tym kończę panel z podstaw tatuowania. Dziękuję, że oglądasz moje filmy i dotrwałeś, dotrwałaś do tego miejsca. W kolejnych filmach pokażę więcej praktyki i zaczniemy szlifować naukę. Pamiętaj, ćwiczenia to podstawa. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć!